Cześć! To już. Już za chwilę piszecie swój pierwszy ważny egzamin w życiu. Przynajmniej tak niektórzy go nazywają. I jeśli się stresujecie, to chciałbym coś bardzo ważnego powiedzieć. Luz. Las relaks. Przyszedłem Wam pomóc. Nie wiem, w jakim momencie oglądasz ten film i nie wiem, ile masz jeszcze czasu. Być może trzy dni, bo mniej więcej trzy dni przed egzaminem ten film został opublikowany, ale być może Ty masz już tylko jeden dzień, albo na przykład pięć godzin, albo dwadzieścia minut. Tak przy okazji możecie podzielić się w komentarzach tym, ile Wam jeszcze do egzaminu zostało. A pobawmy się. Tak czy siak, jeżeli nie zostało Ci czasu zbyt wiele i zastanawiasz się, co by tu jeszcze powtórzyć, to ja Ci powiem, co? A nawet powiem, gdzie to znaleźć. Pamiętajcie przede wszystkim, że to jest naprawdę prosty egzamin. Oczywiście mówię tu o języku angielskim. Nie czuję się kompetentny, żeby wypowiadać się na temat łatwości bądź trudności polskiego i matematyki. Ale angielski jest naprawdę prosty. Naprawdę. Bazuje głównie na komunikacji. Na tym, czy potrafisz zrozumieć proste wypowiedzi i czy potrafisz się wypowiedzieć w prosty sposób. Prosty i komunikatywny. Czyli masz zrozumieć to, co najważniejsze i przekazać to, co najważniejsze, tak żeby ktoś zrozumiał. Co w takim razie będzie tutaj najważniejsze? Słownictwo. I nie chwaląc się specjalnie, w tym roku zrobiłem całą serię poświęconą tylko słownictwu do egzaminu ósmoklasisty. No dobra, może troszeczkę się chwaląc. Polecam ją bardzo, bardzo serdecznie. W każdym z odcinków omawiam dwa działy ze słownictwa. I w samym odcinku co prawda używam tylko bardzo subiektywnie wybranych przeze mnie słów, ale myślę, że dość ciekawych i całkiem przydatnych. Pod każdym odcinkiem znajdziecie też link do pełnej listy słów z działów, z omawianych działów, linki do tych filmów, linki do całej playlisty z tymi filmami, a nawet już wkrótce link do jednego wielkiego filmu, w którym powinny być wszystkie te filmy zebrane, znajdziecie w opisie tego odcinka. Punkt pierwszy. A więc przede wszystkim powtarzamy słówka. Ja wiem, że to w ostatniej chwili, ja wiem, że może Wam się wydawać, a pewnie te słówka i tak się nie trafią, ale wiecie co? Właśnie śmiesznie jakoś zazwyczaj jest tak, że te słówka, które powtarzacie w ostatniej chwili, przydają się najbardziej. Takie moje doświadczenie. Słówka. Po drugie, polecam serię egzaminacyjną z zeszłego roku, ponieważ w zeszłym roku omawiałem każde zadanie krok po kroku, każdą część egzaminu, jak wygląda i jak należy je zrobić, żeby zrobić je dobrze i żeby zdobyć jak najwięcej punktów. Wiem, że wiele z Was ma problem z tym, że tak do końca nie wie, jak ten egzamin będzie wyglądał, tak krok po kroku. A więc bardzo serdecznie polecam, jak wygląda i jak rozwiązywać ten egzamin i to jest seria egzaminacyjna dwa tysiące dwudziesty, link w opisie tego odcinka. Punkt drugi. Po trzecie, gramatyka. No ja wiem, gramatyka to problem, nie? Ale chyba właśnie dlatego jesteście na tym kanale, żeby to nie był problem. I teraz na gramatykę mamy dwa podejścia. Jeżeli masz trochę więcej czasu, to polecam całą playlistę, którą znajdziesz w opisie tego odcinka. Całą playlistę z zagadnieniami, które są Ci potrzebne do egzaminu ósmoklasisty, które mogą się przydać mniej lub bardziej. Niektóre są ważniejsze, niektóre są mniej ważne, ale wszystkie teoretycznie mogą się przydać.
Polecam. Jeżeli jednak czasu masz trochę mniej, to mam dla Ciebie jeszcze jedno ciekawe rozwiązanie. Pigułkę egzaminacyjną, czyli w pół godziny ogarnięte wszystkie najważniejsze zagadnienia z gramatyki języka angielskiego. Pół godziny. Nie jest to może zrobione jakoś super dokładnie i fantastycznie precyzyjnie, ale za to w pół godziny. Serdecznie polecam. Gramatyka, punkt trzeci w opisie tego odcinka. I zanim powiem o punkcie czwartym, jeszcze dwa ważne wspomnienia. Jest też na kanale odcinek o zmianach, które zaszły w tym roku na egzaminie. O tym, co zostało uproszczone teoretycznie, a co zostało uproszczone tak naprawdę. O tym, co się tak naprawdę zmieniło. Spoiler alert, bardzo niewiele. Ale jak macie chwilę, to też możecie rzucić okiem. Też znajdziecie to w opisie odcinka. I jeszcze, jeszcze taki krótki filmik, w którym wydaje mi się dość dokładnie tłumaczę, dlaczego naprawdę nie trzeba bać się tego egzaminu. Naprawdę. I też znajdziecie link w opisie tego odcinka. No, to po czwarte, wyśpij się. I jakbym miał wybrać jeden najważniejszy punkt z tego wszystkiego, to ten czwarty byłby właśnie najważniejszy. Luz, relaks, sen. W międzyczasie trochę słówek, można rzucić okiem na to, jak ten egzamin tak dokładnie wygląda, co, jak sądzę, też pomoże Wam się pozbyć stresu. I trochę gramatyki, jeżeli nie macie zbyt wiele czasu, to na przykład przez pigułkę egzaminacyjną. I już. I będzie dobrze. Na spokojnie. A jeżeli mi nie wierzycie, jeżeli sądzicie, że kłamię, jeżeli sądzicie, że mówię tak, bo sam jestem nauczycielem angielskiego, to dla mnie to wszystko jest łatwe, to naprawdę rzućcie okiem na tą serię z zeszłego roku, ale przede wszystkim rzućcie okiem na komentarze. Zobaczcie, jak ludzie stresowali się w zeszłym roku i zobaczcie, jak później piszą, że nie było się czego bać. Bo nie ma. Spokojnie. Będzie dobrze. Trzymam za Was kciuki, za Was wszystkich. Dajcie znać po fakcie, jak poszło i dlaczego aż tak dobrze. Aha, to jeszcze nie jest moje ostatnie słowo w tym roku, jeżeli chodzi o egzamin ósmoklasisty. Stay in touch. W kontakcie. Ale tak czy siak, jeszcze raz powodzenia.